Zaczął się nowy rok i wiele osób robi postanowienia noworoczne. W wielu postanowieniach jest taki mocny punkt podkreślony: nie będę w tym roku tyle kupować ubrań. I oczywiście jest to bardzo dobry punkt, tyle że gorszy z realizacją. I wiele tego typu postanowień oczywiście kończy się przy pierwszych zakupach i wpadamy w amok zakupowy. Jak nie wpaść w ten amok zakupowy? Pierwsze pytanie, jakie musimy sobie zadać, czy to ubranie jest nam potrzebne? Czy po prostu chcemy sobie kupić coś nowego, poprawić humor, albo z nudów leżymy, albo jedziemy i wtedy sobie przeglądamy strony w sklepach internetowych. Albo na przykład jakaś influencerka nasza ulubiona ma, albo jakaś inna gwiazda, albo koleżanka. No właśnie, zadajmy sobie podstawowe pytanie, czy ja to potrzebuję? Zadajmy sobie inne pytanie, czy ten kolor na przykład tego ubrania bardzo lubimy? Czy w ogóle lubimy? Czy my dobrze wyglądamy w tym kolorze? Czy w tym fasonie będziemy dobrze wyglądały? Czy w tej długości będziemy dobrze wyglądały? Z czym mogę to ubranie połączyć? I nie chodzi tylko o to, żeby to w głowie ułożyć, ale na przykład niektóre osoby idą dalej. Czy mogę złożyć, przypuśćmy, 5 różnych stylizacji, przypuśćmy, z takim oto właśnie żakiecikiem. Drugie pytanie, które musimy sobie zadać. Czy ja mam z czym połączyć tą rzecz, którą chcę kupić? Bo kupić rzecz i żeby potem ona się leżała w szafie, bo z niczym, ale to z niczym nie możesz ją połączyć, bo na przykład kupiłaś sobie wzorki w kolorze fioletowo, żółto, czerwono, pomarańczowym, a tak naprawdę nic więcej w domu nie masz w kolorze czerwonym, fioletowym lub pomarańczowym. No nijak z tych wzorków z niczym połączyć. No właśnie. Więc jeżeli możesz złączyć mniej więcej 5 stylizacji i więcej z daną rzeczą, no to być może powinnaś się skusić. Zawsze, ale to zawsze przymierzaj. A jeżeli już przymierzasz, to sprawdź, czy one są dobrze skonstruowane. Bo już często w filmikach pokazywałam, że na przykład jedna nogawka w spodniach jest troszeczkę przesunięta lub materiał układa się trochę w skos i ja, jako osoba chodząca w tych spodniach, czuję, że ta nogawka mi się przesuwa, więc starajmy się, ruszajmy rękami, schylajmy się, usiądźmy sobie nawet, bo teraz często w przymierzalniach są stołeczki, więc usiądźmy i zobaczmy, czy, przypuśćmy spodnie, kiedy siądziemy na stołku, nie wystają na przykład nam, bielizna nam nie wystaje, albo na przykład czy w ogóle możemy w tych spodniach usiąść, bo przypuśćmy nogawki są tak wąskie, że pękają wręcz na szwach przy każdym schyleniu się czy przy każdym kroku. I co najważniejsze, jeżeli nawet kupimy taką rzecz, Przynosząc ją do domu, to nie zrywajmy od razu metki, przymierzmy ją jeszcze raz w domu, pochodźmy, posprawdzajmy, podokładajmy, bo może się okazać, że nasze wyobrażenie, co z tą rzeczą możemy zrobić, jest zupełnie inne niż to realne, kiedy staniemy przed szafą. Kolejną rzeczą, na którą powinnyśmy zwrócić uwagę, to czy te rzeczy są dobrze skonstruowane. Na przykład, czy podszewka, która na przykład, tak jak w tym żakiecie jest pod spodem, czy ona nie jest za mała. Bo tutaj jest taki problem, że na przykład później nie będziesz mogła ruszać rękami. Albo na przykład w spódnicy, że podszewka jest za wąska i nie będziesz mogła usiąść. Lub podszewka jest źle przyszyta i wystaje. No właśnie, i tutaj jest kolejny problem. Dokładnie sprawdzajmy, czy te nasze ubrania są dobrze skonstruowane, dobrze przeszyte i bardzo elegancko wykonane. Kolejną sprawą, na którą powinnaś zwrócić uwagę, to czy materiał, z którego jest uszyte nasze ubranie, to jest dobry materiał. Bo już wszyscy dobrze wiemy, że poliestry niekoniecznie są dobre i dla naszej skóry, i dla środowiska. Więc jeżeli możesz, to raczej wybieraj materiały bardziej naturalne, już nawet nie z samego faktu, że powiedzmy, że są bardziej ekologiczne, ale nawet z samego faktu, że Twoja skóra będzie się lepiej czuła, nie będzie się, przypuśćmy, tak pocić, nie będzie takich mocnych otarć, że to wszystko będzie takie bardziej przytulne i delikatne, w przeciwieństwie do wełen, które potrafią gryźć, no ale to już taka specyfika materiału, przy czym wełny są troszeczkę cieplejsze niż poliestry. No niestety wybór należy do nas, ale jeżeli możesz, to staraj się wybierać materiały naturalne. Kolejną sprawą, którą usłyszałam ostatnio w sklepie, jedna z kobiet przymierzających powiedziała, że ma bardzo dużo odzieży jedwabnej, ale rzadko w niej chodzi, ponieważ trzeba ją prać ręcznie. I tutaj właśnie przechodzimy do kolejnej sprawy. Sprawdzaj na metkach, w jaki sposób będzie trzeba pielęgnować tą odzież, bo przy żakietach, przy płaszczach i przy innych elementach garderoby może się zdarzyć, że nie będzie można prać ręcznie, nie będzie można prać w pralce, tylko czyścić chemicznie. I zastanów się, czy stać Cię będzie na co kilkutygodniowe czy comiesięczne Zależy, jak często będziesz chodzić w tym ubraniu, na pralnię chemiczną. Najtańsza pralnia chemiczna w dzisiejszych czasach to już zaczyna się od 50 zł. No właśnie, więc powiedzmy, że będzie to płaszcz, no to wyczyścisz go raz w sezonie, no to przypuśćmy 100 zł wydasz. Ale jeżeli to będzie na przykład super elegancka bluzeczka czy żakiecik, no może się zdarzyć, że będziesz jednak chciała częściej go wyprać. No właśnie. I dodatkowo wchodzi inna sprawa. Czy masz czas biegać ciągle do pralni chemicznej, żeby mieć czyste ubranie? Bo tak często bywa. Ja też tak mam. Rzeczy przygotowane do pralni wiszą sobie i tak sobie wiszą, czasami kilka tygodni, aż wreszcie albo się nazbiera, albo wreszcie znajdę czas, żeby iść do najbliższej pralni chemicznej, przy czym nigdy, ale nigdy nie mam tam miejsc parkingowych. Zawsze, ale to zawsze są wszystkie miejsca zajęte i czasami pokonuję kilkaset metrów, żeby z tym całym naręczem rzeczy do prania dojść do mojej ulubionej pralni. Więc również bierzmy pod uwagę, czy będzie nam się chciało czyścić chemicznie, czy będzie nam się chciało wydawać, to są jednak już duże kwoty i wydawać, przypuśćmy, na pralnię chemiczną. I tu przechodzimy do kolejnej sprawy. Niektóre osoby kupują ubrania z powodu aspiracji na przykład do luksusu lub do high society, czyli do wyższych poziomów społecznych. Często biorą kredyty lub udają coś przed kimś, na przykład biorą ubrania, noszą z metką, później je zwracają. No właśnie. Zastanówmy się, czy faktycznie chcemy kogoś udawać, czy jednak chcemy nosić ubrania takie, które są nasze, które lubimy, przez które nie musimy nic udowadniać i czy w ogóle chcemy brać kredyty na ubrania bardzo drogie. I czy nasz budżet, i kolejne pytanie, zapytajmy same siebie albo nawet sprawdźmy na wyciągu bankowym, czy nas stać i czy chcemy mieć debet na koncie z powodu, przypuśćmy, płaszcza Max Mara za na przykład 24 tysiące. No ja wiem, że płaszcz jest to inwestycja na kilka lat, ale przecież nie tylko będziemy chciały płaszcz od Max Mary, może się okazać, że będziemy chciały torebkę Teddy, będziemy chciały, nie wiem, sweterek czy spodnie. No i wtedy robi się bardzo poważna kwota i zawsze, ale to zawsze zapytajmy same siebie, czy chcemy aż tak bardzo obciążać siebie i nasze konto bankowe, aby przekraczać pewne granice.
Bo za tą kwotę 24 tysięcy możemy mieć kilka bardzo dobrych płaszczy, które nie będą posiadały metki Max Mary, ale będą posiadały metki na przykład firm tak zwanych high street fashion, które również są bardzo dobre, ale są troszeczkę tańsze. No i co najważniejsze, nie zrujnują naszego konta bankowego. Kończąc, zawsze, ale to zawsze starajmy się zachować zdrowy rozsądek. Niektórzy jeszcze proponują, aby przespać się z tą myślą, czy chcemy kupić jakąś rzecz. Oczywiście zaczęły się wyprzedaże, więc te rzeczy bardzo szybko znikają i raczej nie ma czasu na zastanowienie się. Trzeba po prostu od razu kupuję i płacę. Ale również pamiętajmy, że jeżeli kup i płacę, to zawsze, ale to zawsze sprawdzajmy, czy jest możliwość zwrotu, jaki długi jest okres zwrotu, jak szybko wracają nasze pieniądze na nasze konto, jeżeli się okaże, że na przykład rozmiar jest nieodpowiedni, czy kolor jest nieodpowiedni. Starajmy się zostawiać sobie jednak uchyloną tą furtkę, aby jednak może zastanowić się, kurczę, chyba może nie chcę wydać tych 10 tysięcy na ten żakiecik. No jest fajny, jest cudowny, ale czy on jest wart z 10 tysięcy, a ja właśnie muszę wziąć dwie szybkie chwilówki, żeby kupić sobie ten żakiet. Nie, może jednak nie. No właśnie, zawsze, ale to zawsze starajmy się zachować zdrowy rozsądek, zwłaszcza w trakcie wyprzedaży. Ja dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do lajkowania, no i oczywiście zapraszam do kolejnych filmików.